Szczęść Boże! Cześć! Zakończyliśmy właśnie drugą edycję projektu BeBlessed, którego celem było inspirowanie młodych ludzi i dzielenie się wiarą, pokazywanie, że Kościół jest pełen pasji, miłości i radości.
Organizowaliśmy spotkania dla młodzieży oraz czuwania. Wtedy tej edycji udało nam się dotrzeć do ponad 800 beneficjentów. Zorganizowaliśmy w sumie 3 czuwania oraz prowadziliśmy spotkania formacyjne dla młodzieży przygotowującej się do bierzmowania.
Odwiedziliśmy również szkoły. Prowadziliśmy lekcje religii, które miały przybliżyć tematykę religii, a także rozwiać wątpliwości rodzące się w sercach młodych ludzi.
Sporą część naszej działalności przenieśliśmy do sieci. Tworzyliśmy infografiki, nagrywaliśmy podcasty oraz rozważania Słowa Bożego. Chcieliśmy trafić tam, gdzie dziś znajduje się młodzież, do internetu. I chyba nawet nam się to udało, ponieważ jeden z naszych filmów otrzymał ponad 54 tysiące wyświetleń.
Udało nam się także nawiązać wiele współprac. Dzięki środkom przekazanym przez naszych sponsorów udało nam się dofinansować pielgrzymkę młodych na diecezjalne spotkanie młodych w Skrzatuszu.
O naszym projekcie pisano nie tylko w lokalnych mediach. Mogliście usłyszeć nas również w Radiu Plus czy przeczytać o nas w Gościu Niedzielnym Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej. Ale najważniejsze to ludzie, których poznaliśmy i historie, które mogliśmy usłyszeć.